Widać
Ale to ten, ten, ten.
I mamy jeden z największych islandzkich wodospadów, Gullfoss.
To tutaj tak nie, nie leży.
Po wyjściu spod wodospadu Gullfoss rzut przysłowiowy oka na lodowiec. To nie był karzeł, to już był hobbit. Proszę, i podróże można odbywać takimi oto wyspecjalizowanymi terenowymi ciężarówkami. W środku wygodne siedzenia i wielkie koła. No, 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 no.
Gdzieś z tego miejsca wyskakuje, ale ta erupcja była taka marna. No, to się udało. Tutaj znajduje się ten właściwy gejzer. Ale on podobno od trzydziestu lat nie wybucha. Jeżeli wybucha, to gdzieś mu wlewają dwie taczki jakiegoś mydła, coś tam się robi wewnątrz ziemi, dopiero wtedy daje taką ejakulację. Sorry, erupcję daje.
I am looking in this.
Ale ta woda wrze.
Yeah. Oh, yeah.
sto stopni.
It's beautiful.
Teraz tamten popisał się ładnie. Ale ten to chyba nie jest ten gejzer. Tamten jest trochę niżej. Tam jest ten gejzer, do którego się to mydło wlewa taczkami. O, i to jest właśnie tutaj gejzer. Od niego pochodzi nazwa powszechna gejzery, używana na całym świecie. Tak.
Pewno? Żeby się nie okazało, że zaraz...
Można również to pole z gejzerami oglądać z tego punktu widokowego na górze. Ale z rozmysłem rezygnuję z tej opcji. Nie będę tam właził. Niebezpieczeństwo sto stopni.
Ten to mały gejzer, tylko wrze. To wszystko ma sto stopni. No, trochę mniej. Zdążyło. Taka mała chatynka zrobiona dla troli.
Spojrzą po lewej stronie kabinetu ściółek. Tak, i tutaj bliżej zapraszam. To wielkie jezioro, które liczy sobie około osiemdziesiąt kilometrów kwadratowych powierzchni. Mývatn, które mieliśmy wcześniej, czwarte co do wielkości, było ponad połowy mniejsze, było trzydzieści osiem kilometrów. Ona sobie tutaj płynie. Na moje prawo, Państwa lewe, rzeka O'Hara. Puszczały się Krzywoprzysięstwa co do
Widoczna rozpadlina stanowi miejsce, gdzie dwie gigantyczne płyty, północnoamerykańska i azjatycko-europejska, oddalają się od siebie o kilka centymetrów rocznie. I to jest właśnie to miejsce.
Ta rozpadlina stale ulega poszerzeniu. Co jakiś czas towarzyszą temu trzęsienia ziemi i wypływ lawy. Idziemy dokładnie po tak zwanej ziemi niczyjej. Po prawej stronie płyta amerykańska, a po lewej euro, a, e, euroazjatycka. Czyli dokładnie rzecz biorąc, jak te płyty się jeszcze bardziej rozsuną, to jak się wpadnie w tą płytę, to wyleci się po drugiej stronie ziemi. Jednym słowem jest to bardzo ciekawe miejsce. Po drugiej stronie euroazjatycka płyta, jestem po stronie amerykańskiej. W tym miejscu spotykała się Rada Starszych, Rada Najwyższa Islandczyków i tutaj podejmowano decyzje co do sytuacji politycznej kraju.
Wszystkie ważne wydarzenia tutaj też się odbywają.
W tym miejscu podpisywano deklarację niepodległości Islandii po wojnie w czerwcu, siedemnastego czerwca.
Są flagę narodową tutaj w tym miejscu.
Tu właśnie w tym świętym miejscu dla Islandczyków podpisano deklarację niepodległości.
Kamień tak jest. Z prawej strony ma ogony. Natomiast jak już Państwo siedzą i spojrzą Państwo w dół, mamy kościół po
I to dzisiaj ostatni punkt naszego objazdu. Wracamy do stolicy Reykjaviku.